Amerykańskie smaczki i czy dostaniesz po nich sraczki. Wróciłem z Chicago, co widać po moim odzieniu. I przywiozłem ze sobą słodycz. Nie wiem co prawda, czy jest ten słodycz w Polsce, czy nie, ale zwrócił moją uwagę, więc dzisiaj spróbujemy sobie Skittlesów Pop. Popped. Popped. Te Skittlesy są kwaśne, mają być kwaśne. One są niby otwarte, ale to dlatego, że mój mąż je już próbował, ja ich jeszcze nie próbowałem. I to są zwykłe Skittlesy, które są freeze-dried. Chyba tak to się mówi. Czy suszeniu na mroźno, czy mrożeniu na sucho? Nie wiem. Są wysuszone. Próbujemy. No, powiem wam, że tak. Wygląda to tak. I sobie go chyba chrupniemy. Mm. Jezu, ja uwielbiam takie rzeczy. Mm. O! Kwaśne! Jak fix. Ale dobre. Inny smaczek. Jabłuszko. Ło! Ten kwasik uderza dopiero za chwilę. Mhm. I są dobrze kwaśne. Jak zjecie za dużo, to sraczka murowana. Ale warto. Są naprawdę pyszne.